Drugim odcinku poradnika do dywizji, w którym zajmę się wytłumaczeniem, jak działają bronie specjalistyczne, w których sytuacjach warto ich używać. Więc żeby było krótko, zwięźle na temat, zaczynamy od miniguna, czyli specjalizacji strzelca. Minigun zapewnia nam pięćdziesiąt procent premii do pancerza, jest to niebieski pancerz, który trwa czasowo. Na każdy załadowany charakterystyczny nabój przywraca jeden procent pancerza przy trafieniu. To oznacza, że po każdym trafieniu, gdy mamy zbite kostki pancerza, będą one odnawiane. Przechodzimy do drugiej. Jest to niszczyciel. Niszczyciel posiada granatnik. Granatnik zadaje obrażenia wybuchowe, świetnie działa na tłumy, świetnie działa na psy, gdyż zadaje bezpośrednie obrażenia bez wymuszania rozbijania pancerza, nie działa kompletnie na czangi, czyli grubych, wszystkie cele, które mają pancerz, który trzeba rozbić, oprócz psów. W momencie, w którym mamy bardzo duży tłum przed sobą i mamy powiedzmy pełny magazynek, jest w stanie to zdziesiątkować w ciągu dosłownie półtorej, dwóch sekund. Tak pięćdziesiątka od specjalizacji snajpera, prawdopodobnie moja ulubiona broń specjalizacji. E, przebija, po pierwsze przebija cele bezpośrednio, więc jeżeli mamy cztery cele ustawione w rzędzie, jednym strzałem zadajemy im obrażenia pięć, sześć bez znaczenia. Jest używany do gaszenia Razora na rajdzie na jeden strzał. Niestety to wymaga trochę bardziej skomplikowanej procedury, więc wrócę do broni. W momencie trafienia we wrażliwy punkt tworzy falę uderzeniową. Fala uderzeniowa nie zadaje bardzo wysokich obrażeń, ale i tak je zadaje. Ma świetną pomoc w celowaniu, przez co przyjemnie się z tej broni po prostu strzela. Następna specjalizacja to jest e, survivalista. Mamy tutaj kuszę. Kusza zadaje obrażenia od krwawienia i wybuchowe. Co to znaczy? Z kuszy strzelamy z wyprzedzeniem. Jeżeli cel się porusza, nie będziemy w stanie go trafić mierząc bezpośrednio w cel, trzeba trafić z wyprzedzeniem. Kusza jest fenomenalna, jeżeli chodzi o rozbijanie psów. W momencie, gdy trafimy psa e, w, lub czangę, bo czanga też ma pancerz, e, czyli grubego, bezpośrednio w korpus. Pancerz jest rozbity, możemy przerzucić się na broń szturmową lub jakąkolwiek inną i zadawać bezpośrednio obrażenia. Miotacz ognia. Miotacz ognia to cecek. Nie jest on świetną bronią, jeżeli chodzi o zadawane obrażenia, ale potrafi utrzymać dużą ilość adów w odległości piętnastu metrów, czyli podchodzimy jak najbliżej, podpalając wszystkich. Cele palące się przez kilka sekund nie oddają do nas strzałów, więc nie jest to też zła broń. Aczkolwiek jedna z mniej używanych przeze mnie, bardziej sytuacyjna.
Na końcu mamy technika. Technik posiada wyrzutnię namierzającą cele. Co do tej wyrzutni, jest dobra, aczkolwiek trzeba wiedzieć, jak jej używać, ponieważ bynajmniej mi, wydaje mi się, że większej ilości osób jest w, w autonamierzanie niekoniecznie pomaga ze względu na to, że gdy przykleimy się do osłony, mierzymy tą wyrzutnią, przy autocelowaniu i strzelamy bezpośrednio w cel, często zdarza się trafienie w osłonę, co powoduje w tym momencie od razu obalenie nas na glebę. Jak używać tej wyrzutni? Najbardziej skuteczną metodą, jaką ja znalazłem dla siebie, w tym momencie biorąc technika, niestety nie posiadam amunicji na ten moment. W momencie, gdy namierzymy cel, moja preferencja to wymierzenie jest wyrzutnią rakiet nad celem, jak najwyżej, żebyśmy nie trafili wyrzutnią rakiet w osłonę. Więc mierzymy w cel. Jak mamy staki, widać to okienko, jest tam sześć pestek. W momencie, gdy się zapełnią, w zależności od tylu, ilu mamy, mierzymy w innym kierunku, najlepiej w otwarty tele, teren, strzelając. Rakiety są na, samonaprowadzające, więc tak czy siak powinny gonić za celem. To by było na tyle, jeżeli chodzi o specjalizację. Pozdrawiam, do następnego.